Siema, siema, tu znowu ja, Max. Wiem, że już dawno nie było odcinka. To jest drugie moje konto. Na tym koncie mam Kara na 14 i trafiłem Daryla. Jeszcze mi brakuje z bardzo rzadkiego peny. I właśnie na nią poluję. I w ogóle mi nie było chyba dwóch aktualizacji, tak? Nie było mnie na tej chyba. Co wyszła Amber i Lu. Ale teraz jest. Dobra. I tak. I to jest moje jeszcze stare konto. Mam już 30 zadymiarzy tu. Bo jak widzicie, trafiłem Surge'a. Surge'a. No i mam już 12 tysięcy na tym. No i mam już 10. moc na El Primo. Dobra. Nie przedłużać. W ogóle to jest moja siostra. Więc ja nie wiem, jak ona trafiła Amber. Więc spoko, dobra. Dobra, no to teraz trzeba lecieć na 15 rangę z Karlem. Będzie może live. Możliwe. W ogóle na TikToku możecie mnie obserwować. Część już mnie obserwuje, znaczy chyba 24 osób albo 25 osób mnie obserwuje. Więc możecie mnie też obserwować. Nie bij, no zapomniałem. Ja już do gry dawno nie grałem. Kurde. Z jakieś tydzień nie grałem. No to bardzo dużo. Nie, grałem przecież. O, ty. No i właśnie w tym megaboxie trafiłem Daryla. W ogóle. No nie, no co ja robiłem teraz? Kurde. Dobra. A i w ogóle mi powiedzcie, jak tam na lekcjach online. Czego, bo ja chyba sobie skupiłem jednego skina. Nie, dobra, to nie na tym koncie. To na tamtym. Może tak, ja będę miał 18 lat. Będę nagrywał z kamerką. Bo teraz to ja nie mogę nagrywać z kamerką. Bo sobie nie pozwalam, ale no jak będę miał 18, to nie wiem, gdzie dalej będę w ogóle nagrywał, ale dobra. No chodź tutaj. Patrz. Nie żyje, nie żyje, nie żyje. Dobra, nie żyje. Akurat mega dobry jestem. Tylko jak jest moim zdaniem za mocna. Więc. Dobra. W ogóle. No, akurat teraz nie ma internetu.
Dobra, ja sobie ukradnę trochę skrzyneczek. Dwie. Mam teraz trzy Power Cubesy i tutaj porobiamy tego Daryla. Jak ja go porobiłem? 109 HP mi zostało. Dobra. Wielkie starcie. Gdzie? Gdzie ten ktoś może być? Dobra, może będę. No tak, live może będzie albo jutro, tak o 19, albo. O, tutaj jest Jackie. Albo będzie w niedzielę, też o 19, jeszcze nie wiadomo. Dobra, jeszcze jedna wygrana i będę miał 15 rangę na nim. Potem będę wbijał Barleya, potem Nani, potem Jackie, potem niego, potem niego, potem niego, oj ty. Mam Mortisa, zapomniałem. A, serio muszę zabić 9. W ogóle nie opłaca i w ogóle jest tak mało misji teraz, po tym nowym update'cie, że ja nie mogę. I jednak przegonił mnie ten typ. Typu mnie przegonił dosłownie, ma 28. Piperkę trafił. Co? On codziennie trafia jakiś zadymiarz. Tak, wczoraj trafił Bea. Znaczy przedwczoraj trafił Bea. Wczoraj trafił Serge'a i dzisiaj jeszcze trafił Piperka. Normalnie za chwilę mnie przegoni z zadymiarzami, jak to będzie cały czas. Tylko 144. A patrzcie, ile ja tutaj mam. 64. No dobra. A na tamtym mam ile? 254. On ma ile? 164. To mam wiele więcej, chociaż mam więcej pucharków ode mnie. Dobra, on. 1978. To ja w ogóle nie gram tak dużo na te 3 na 3. Nie wiem dlaczego. Ja mam po prostu mało tam. Dobra. Tomar. Tomar, no dlaczego? Ja prawie jak ja zawsze grałem na jakiejś rundce, to każdy się nazywa Toma. Tomar. 7, 5, 3. Dobra, uwaga. Może, o dobra, zabiłem na niego i teraz jego porobię. No ty gdzie uciekasz, co?
Idź, mucho. Mi tutaj mucha lata koło nosa. No nie, nie, no weź przy... Dobra, nieważne. Może i nie wygraliśmy, ale dostaliśmy tu chyba jakieś pucharki. Okej. Mogło być lepiej, ale dobra. Może być tak, tylko że muszę trafić plus 7 i wtedy będzie ten... Bo ja wolę o jeden więcej niż równo. Może jeszcze kiedyś jakąś nutę jeszcze nagram. No to ja już będę miał 18 lat, chyba. Chyba. Może jakoś wymyślę. Jezu. Carl jest na daleko dobry, a nie na... A, no to na blisko dobra. Może być. Hihi. Hihihi. Dobra. Uwaga, leci Carlos. I giniesz od razu. Nie, Piperka, Piperka. A, no to tak, to możesz mi podskoczyć. Możesz podskoczyć. No nie. Oby było plus 7. Okej, może być... Kurde, mogło tu już być... Mogło tu plus 6. Tutaj ja już będę miał tu 500. W ogóle ile to trwa? 7 minut. Kurde. 7 minut już. Dobra, tak mówiłem, że live będzie. Albo jutro, albo ten. O 19. A właśnie, jak już dotrwałeś do tego filmiku, to ten. To zostaw tą łapkę w górę, zasubskrybuj mnie. Napisz jakiś... Jak napiszesz na przykład... O, Lu, to wtedy przypnę serduszko. Możesz mnie znaleźć na Facebooku, na Messengerze i na Instagramie. TikToka nie mam. Tik, Zik, zik. Kurde, chodź tu, patrz, patrz, ja go zabiję, ja go zabiję. Nie, dobra, teraz dojedź go. Ej, no. Nie dojechała go. Ale szelka tak. Nie! Dobra, nieważne. Mam 15 rangę na Karliku.
Już trzecią dopiero, chyba już. Nie, dopiero, sorry. Dobra. I Barley. A, i właśnie, dołączajcie do tego klubu. Kamyk Team. Bo on jest fajny. Tu. No, pokażę wam jeszcze jeden klub, co ja tam kiedyś byłem. Czy jeszcze w ogóle istnieje ten klub? Bo to było kilka... Nie wiem, to było rok temu. Czekajcie. 99. Czekaj, to to? Nie, bo to był prawdziwy Smilex. Naprawdę, ja nie żartuję. O. Jezu, moja mama się tak drze. Siostra. To to? To się zmniejszyło? Kurde. Dobra, chyba już nie ma. Czekaj, Smile X I A U P E O. Fani Smilexa. O właśnie, to było to. Fani Smilexa. Przypomina mi się coś. O jest, patrzcie, patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to. 36. To jest on? Nie, to nie on. Nie, to nie jest to. Czekaj, bo ja bym poszukał właśnie tutaj. O. I kluby, kluby, kluby. To. No Jezu. No szybciej. Możecie szybciej. Ale mi się ten telefon zacina, naprawdę. O. My jesteśmy chyba ostatni, ale poczekajcie. Tu gdzieś powinien być S, trzeba szukać S. Team. No wątpię, żeby bo ten klub jest stary. Nie, no nie ma. Może gdzieś na początku. Że gdzieś ominąłem. Że oni są... Albo nie ma w ogóle już tego klubu. No musi być.
Tak jest o wiele szybciej szukać. Ty! Czy byśmy byli wyżej? Ty, no nie ma tego klubu. Naprawdę nie ma tego klubu. Może trzeba tak. Możliwe. Tu powinno być. 13 minut, kurde, szybko. To są niepopularne, więc czekaj. Znów nie. Tutaj dalej nie. Nie, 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 nie. Matko, ale się tam drą. Dobra. No nie ma, no. Nie ma, dobra. Dobra, to by było na tyle. O, mój kolega gra nawet. No, to cześć. I pa.